Jak zrobić pancake, czyli skłon tułowia w pozycji rozkrocznej? To pytanie pewnie zadaje sobie wiele osób, które jarają się rozciąganiem, trenują pole dance albo inne dyscypliny, w których ten stretching jest potrzebny. Jak dojść do tej pozycji, na co zwrócić uwagę, jakie tipy dałabym osobom początkującym, którym ucieka miednica i w tym skłonie nie mogą sobie poradzić. Oto fragmencik mojego treningu, który prowadzę w ramach Flexi Ninjas i wirtualnego studia fitness, czyli możecie sobie podejrzeć jeden z treningów, który jest też dostępny oczywiście w ramach karnetu, w pakietach, ale teraz zobaczcie w ogóle, czy temat Wam się przyda. Zapraszam.
The future is now.
Wydech i z wydechem. 5, 4, 3, 2, 1, luz. To ćwiczenie jest też bardzo fajną opcją, słuchajcie, na rozciąganie tej lędźwiowej części pleców, która bardzo często jest sztywna, która bardzo często uniemożliwia Wam te pancake'i, te skłony w przód w pozycji rozkrocznej, więc mega wartościowe, myślę, jest to ćwiczenie i pokażę Wam jeszcze jedno fajne ćwiczenie, które Wam w tych pancake'ach zdecydowanie pomoże, które oczywiście robimy znów w opcji dla początkujących i dla osób zaawansowanych. Ćwiczenie wygląda następująco. Usiądźcie sobie szeroko, nie za szeroko, ale też nie za wąsko, tak? Że tutaj czuję, że mam rozkrok. I teraz dla osób totalnie początkujących, które jak gdyby już tutaj mają super problem, próbujemy zrobić sobie taki ślizg do przodu, czyli maksymalnie zapracować na wydłużeniu kręgosłupa, prostownika grzbietu. Jeżeli chodzi o osoby, które już trochę mają tego zakresu, będziemy wykonywać skłon do przodu, jednocześnie będę chciała zanurkować z rękami pod kolanami. Nogi są cały czas ugięte, więc tutaj sobie zaczynam pracować. I teraz tak, ręce napierają na nogi, trochę jakbyście chcieli zrobić coś takiego, że staję na tych rękach, ale nie staję na rękach, niech Was nie kusi to, jeszcze nie dziś. I z wydechem jak gdyby pogłębiam, czyli zobaczcie, tu gdzie się zaczyna trójgłowy ramienia, tricepsik, to wbija się on tutaj pod kolanko i pomagam sobie jakby rozciągnąć jeszcze mocniej te plecy. Z wydechem klatka piersiowa idzie mocno w stronę podłoża, a kolana cały czas są skierowane na zewnątrz. I tą pozycję chcemy sobie utrzymać przez kilkanaście sekund. To jest aktywna pozycja. Jeszcze raz pokażę dla początkujących. Wy robicie to i trzymamy, tak?
Jestem tu i potem zaczynam prostować ręce na zewnątrz. Pokazuję opcję dla początkujących. Idę sobie tutaj i staram się dodać trochę wyprostu w nogach. Tyle, ile tam mi się uda, tak żeby cały czas być pochylonym do przodu. Osoby troszkę bardziej rozciągnięte, mniej lub bardziej, zaczynają pochylać się do przodu, czyli robią dokładnie to samo z rękami pod kolanami. Chcemy troszkę doprostować nogi, ale nie całkiem. Zobaczcie, one wciąż są ugięte w kolanach, tak żeby mieć możliwość zejścia trochę bliżej klatką w stronę maty. Cały czas próbuję unieść te kolana tricepsem, czy tam łokciem i obniżam sobie kolana. I znów aktywnie w tej pozycji zaczynam pracować. Czyli obniżam się i pracuję. Tu jest aktywnie, cały czas jest statycznie, ale aktywnie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Powrót. Chwilka odpoczynku. Powtórzymy sobie to jeszcze raz. Chcę, żebyście mocniej skupili się też na tej powięzi piersiowo-lędźwiowej. To jest ta część powięziowa tutaj nad stawami biodrowo-krzyżowymi, tutaj na części lędźwiowej. To jest bardzo mocna, zwarta struktura powięziowa. Bardzo często jest w bardzo mocnym napięciu, naprężeniu. Daje nam też takie odczucia właśnie tego betonu w plecach, tego, że nie mogę zrobić skłonu, że te plecy są bardzo sztywne. Oczywiście pośrednio ma na to wpływ właśnie usztywniona powięź, usztywniona ta struktura, więc też chcemy troszeczkę mocniej gdzieś tam skupić się na tym miejscu jeszcze przed prostowaniem samych nóg, ok? Czyli to nie jest tak, że ja za wszelką cenę zawsze w tych ćwiczeniach, jeżeli macie takich gdzieś tam trenerów, instruktorów, którzy skupiają się przede wszystkim na tym, żeby za wszelką cenę, żebyście robili to, mimo że wasze plecy wyglądają w ten sposób i jakby miednica wam totalnie ucieka, nie jesteście w stanie z tym pracować, a cały czas każą wam prostować nogi, no to <laughs> pamiętajcie, że to będzie bardzo trudne dla was do zrobienia, bo my najpierw musimy puścić blokadę w innym miejscu, czyli musimy sobie odciąć część taśmy przez ugięcie nóg i dopiero pracować sobie nad tym, żeby w ogóle móc możliwość zrobić skłon do przodu. To jest mega ważne, to jest ta cała metodyka też w tym ćwiczeniu, w tym temacie, więc warto, żebyście też o tym wiedzieli i gdzieś tam nie szli w złą stronę. Oczywiście to jest ważne, żeby robić to na prostych nogach. Zaraz będziemy chcieli to zrobić, tak? Próbować przynajmniej. Ale zawsze osoby początkujące, które mają ten problem, muszą sobie zregresować to ćwiczenie. Pogadałam, anegdotkę zrobiłam, robimy dalej.
Szeroko, pamiętamy. Jeszcze raz, osoby początkujące. Staram się pójść do przodu, poczuć, że te plecy idą, że mnie uginają. Kolana są na zewnątrz. Osoby bardziej zaawansowane próbują włożyć ręce pod kolana i obniżamy sobie tutaj klatkę. Chcemy z nią zejść niżej w stronę maty. Jeśli Wam bardzo przeszkadzają stopy, nie musicie ich w takim mocnym poincie mieć, ale warto się postarać, prawda? To też jest fajne ćwiczenie, w którym możemy sobie popracować nad tym tematem. I próbując obniżyć klatkę, jednocześnie chcemy ją trochę otworzyć. To jest dopiero sztuka. Chcemy mocniej jednak w zgięciu lędźwiowego kręgosłupa iść, niż pogłębiać kifozę piersiową. I dół. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.